Firma Bax Baumaschinen zajmuje się sprzedażą, wynajmem i serwisem maszyn budowlanych, w tym również maszyn SENNEBOGEN. Od półtora roku jesteśmy autoryzowanym przedstawicielem tej firmy w Polsce i zajmujemy się na terenie całej Polski sprzedażą maszyn przeładunkowych zielonej linii Green Line produktów SENNEBOGEN. Głównymi odbiorcami są firmy, które zajmują się przeróbką odpadów. Te maszyny mają zastosowanie przy różnego rodzaju sortowniach. To są firmy, które się zajmują przeładunkiem drewna, przeładunkiem węgla i różnych innych kruszyw.
W naszej ofercie przede wszystkim produkty Sennebogena można znaleźć od przedziału 20-tonowego do 350 ton. Największą maszynę, którą sprzedaliśmy, zmontowaliśmy w tym roku w Polsce, to 350-tonowa maszyna na nabrzeżu. Maszyna stojąca za mną to maszyna przeładunkowa produkcji marki SENNEBOGEN, niemieckiego producenta maszyn przeładunkowych. Jest to maszyna o wadze 24 ton, w tej konfiguracji z chwytakiem polipowym pięciopalczastym. Służy do przeładunku śmieci, odpadu komunalnego, złomu, różnego rodzaju chipsów drewnianych, czyli wszystkiego w szeroko rozumianym recyklingu. Koszt takiej maszyny w zależności od wyposażenia około 180 tysięcy euro. Coraz większym zainteresowaniem cieszy się właśnie tego rodzaju sprzęt, szczególnie naszej marki, ze względu na prostotę konstrukcji. Te maszyny wypierają tradycyjną ładowarkę kołową ze względu na ich szybkość, precyzję działania i możliwość wstępnego wysortowania materiału.